Cześć, witam Was w podsumowaniu roku 2024. Jest to film bardziej skierowany dla stałych widzów, ale może ktoś więcej się zainteresuje. Serdecznie zapraszam. Dzisiaj sobie pomówimy między innymi o tym, jak wyszedł poprzedni rok i co nie wyszło i przede wszystkim jakie plany na obecny rok 2025. Dobra, zacznijmy od tego, jak wyglądał cały rok. I statystyki tutaj są bardzo ciężkie do zobaczenia, bo ogólnie w ciągu roku uzyskałem 52,7 tysięcy wyświetleń, ale z tego najwięcej ma short, który właśnie w marcu wyszedł, który eksplodował totalnie. Nie mam pojęcia, jak to się stało i dlaczego, ale ponieważ eksplodował i ma 11 tysięcy z 52, no to wykres wygląda bardzo, bardzo dziwnie, więc tego shorta będziemy musieli trochę pominąć. Zamiast tego przejdziemy tutaj, myślę, że są to bardziej wyraźne statystyki. I wtedy możemy zobaczyć, że ogólnie ten rok był lepszy niż poprzedni, jednak szczerze wydaje mi się, że nie na tyle, żeby się jakoś bardzo z tego cieszyć, ale może jestem trochę pesymistyczny. Na razie sobie przejrzyjmy więcej i zrobimy nie codziennie, tylko co miesiąc. I zobaczymy, który miesiąc był właśnie dobry, jak to wyglądało. Zaczęło się tak w miarę normalnie, powoli. I potem maj trochę to wzrosło. Zdaje się, że w maju, jeśli się nie mylę, zaczęli się bohaterowie mogą pracować magią. Może się mylę, nie jestem teraz pewny. Ale tak zaczęło, trochę to ruszyło, tak? I nagle Ashan Arena i w ogóle głównie Heroes5 właśnie był tym takim, jak to nazwać, czynnikiem, co najbardziej tutaj popchnął kanał. Co szczerze nie do końca mi się podoba. Jakby jestem wdzięczny za wyświetlenia, ale nie chciałbym być kojarzony tylko z Herosem 5. Jak nie ma Herosa 5, to nudny kanał. Tak? Ale ważne, że wyświetlenia jakieś tam, że, może inaczej. Ważne, że ktoś, kto obejrzał, jest jakaś szansa, że został. No i tutaj potem jest październik, listopad, jest drastyczny spadek i nie ukrywam, że ten spadek strasznie wpłynął na moją motywację, plus jeszcze w grudniu się przeziębiłem, więc totalnie to spadło do poziomu, gdzie No jednak tu mamy ile? 3100, tu mamy 2200. No to straszny spadek w okresie, kiedy tak naprawdę te wyświetlenia powinny rosnąć według tego, jak YouTube działa. Więc no, nie jestem zadowolony z końca, ale ogólnie z całego roku jestem dosyć zadowolony. Myślę, że pewne pomysły tutaj dobre wpadły i daje to jakiś pomysł, co robić dalej. Dobra, jeszcze możemy sobie tutaj jakieś zobaczyć w stylu właśnie treść. Co miesiąc, dobrze, co miesiąc. I widzimy tutaj kilka bardzo, <laughs> bardzo ciekawych rzeczy. Mianowicie jest stream o nazwie SayGex, który jest z roku 2023. I z jakiegoś powodu on ciągle wraca. W sensie nie ma nigdy <laughs> momentu, że nikt go nie klika. Styczeń 101 wyświetleń, luty 124, 65, 50. Aż tutaj nagle listopad znowu wystrzeliło, 247, grudzień 297. Chyba dobry clickbait po prostu. Bo współczynnik klikalności wyświetlanych miniatur, jak tu widać, jest dużo wyższy niż w innych przypadkach. <laughs> Natomiast średni czas oglądania 14 sekund, więc ktoś sobie widzi SayGex, klika, myśli, że śmieszny jakiś mem, widzi stream ze Stardew Valley i odklikuje. <laughs> Przynajmniej jest śmiesznie. No, nie licząc tego, to praktycznie cała topka to są filmy z Heroesa 5. Jasny mi to daje przekaz, że to jest coś, co najbardziej jest wychwytywane u moich widzów, pewnie dlatego, że mam gdzieś tam głęboko w korzeniach to, że jestem znany z Heroesa 5, więc bardziej się w tych właśnie środowiskach, powiedzmy, że promuje mnie YouTube i w sumie nie tylko YouTube, bo też na Discordzie tawerny. Myślę, że stamtąd też ludzie przychodzą, zresztą możemy to potem sprawdzić, źródło wizyt. Ale w każdym razie jest tutaj Heroes5, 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 absolutnie wszędzie. Arena albo bohaterowie mogą pracować magią. Dopiero coś, co nie jest Herosem 5, jak tak tu patrzę, to jest to dopiero Disciples 2, Disciples 2, Disciples 2, Baldur's Gate. Baldur's Gate niedługo się skończy, więc no. Ale ogólnie raczej, oprócz tutaj jednego Stardew Valley, no to jest Disciples 2, Disciples 2, Disciples 3, tutaj dopiero Fortnite.
Także daje mi to pewne pomysły, jakby ja mówię, ja nie zamierzam się skupiać na Herosie 5, ale jakoś tam okazjonalnie czasem coś będzie. Nie chcę, żeby... Okej, żeby to przedstawić w najprostszy sposób. Nie chcę być kojarzony tylko i wyłącznie z Herosem 5, ale w ramach ewentualności chcę być kojarzony jako osoba gdzieś w tej okolicy, ale nie skupiona w 100% na tym. Więc nie mówię, że w ogóle nigdy, przenigdy nie chcę Herosa 5. Mówię po prostu, że nie chcę mieć z tego stałej serii, tylko właśnie tak czasem wyrywkowo. Natomiast co jeszcze mogę tu powiedzieć? To no, na drugim miejscu jest Disciples 2, które zdecydowanie bardziej bym wolał streamować niż właśnie Herosa 5. Zwyczajnie dlatego, że chciałbym coś bardziej na luzie pograć, a mam wrażenie, że już wszystko zrobiłem w Herosie 5. Jakby cały ten kanał jest utworzony z powodu tego, że już praktycznie żygałem tym Herosem i chciałem spróbować innych gier. Natomiast co można na 100% stwierdzić, to jest po prostu to, że trzeba jakiś jednak regularny content mieć, a nie tak jak ja robiłem w sumie w ciągu tego roku, że praktycznie wszystkie serie były nowe, tak? Czyli na przykład gdzieś tam w poprzednim roku prowadziłem Darkest Dungeon cały czas, jakieś Stardew Valley i tak dalej i nagle po prostu poszła przerwa od tego i ruszyłem na jakiś inny content. Trzeba będzie tego unikać. Także to przejdziemy jeszcze do tych planów, ale tak to będzie wyglądać, że będzie trzeba jakieś regularne rzeczy i mam wszystko dokładnie rozplanowane. Zobaczymy, jak wyjdzie, w razie czego coś się zmieni. Dobra, źródło wizyt, tutaj chyba nic ciekawego nie będzie. Zewnętrzne tylko zakładam, że to może być Discord, ale szczerze nie wiem, bo tutaj nie ma dokładnie napisane. Chyba nic tu ciekawego nie ma. Nie wiem, możecie sobie popatrzeć. Ja tutaj nic ciekawego nie widzę. Natomiast region. Nie wiem, co się stało z moimi fanami z Izraela. Pozdrawiam. Kiedyś na drugim miejscu to był Izrael. To dużo mówi o społeczeństwie. Miasta, klasyka, Warszawa. Na drugim miejscu jest Słupsk. Pozdrawiam Słupsk. Nie wiem, czemu mnie tyle osób ze Słupska lubi, ale spoko. Wrocław, moje miasto, fajnie. Kraków, Katowice, Łódź, Bydgoszcz, Jezu. Jakieś straszne miejsca. No i no więcej tutaj chyba nie ma nic ciekawego, no bo tutaj już są 10, jakieś pojedyncze osoby, także hej, pozdrawiam moich widzów z Rudy Śląskiej. Siema.
Dobra, dalej, wiek widza. To też wam mogę pokazać. Podobno nikt od 13 do 17 lat nie ogląda. Podejrzewam, że po prostu konta mają wszyscy ustawieni na jakieś tam starsze osoby. Starsze w sensie pełnoletnie. Najwięcej tutaj ledwo, ledwo 25 do 34 lat, także raczej tutaj mamy wiek od 18 do 34. Najciekawsze to będzie płeć widza. Zwyczajnie dlatego, że za każdym razem jak wejdę w te statystyki, to mi pokazuje coś innego. Mianowicie zazwyczaj mi pokazuje, że jest 100% mężczyzn, a jak teraz wchodzę, jest 12,1%. <laughs> To ja nie wiem. Natomiast coś, co jest tutaj bardzo ważne do zauważenia, przynajmniej dla mnie, to to, że jak tutaj kobiety przychodzą, to mają większy średni czas oglądania i większy średni procent. Czyli jak tutaj już kobiety przychodzą, to raczej częściej oglądają niż tam mężczyźni, także chyba powoli mój kanał będzie oblegany przez fanki. Nie wiem, co o tym myśleć. Jestem bezpiecznie tutaj w mojej prawiczkowej twierdzy i nic mi nie grozi chyba. Ale pozdrawiam dziewczyny. Dobra, data to ja nawet nie wiem, co to jest. Aha, że każdy miesiąc jak wyglądał. No wrzesień najlepszy. Klasyka. Natomiast grudzień bardzo źle. No to już mniej więcej przyszliśmy. Status subskrypcji raczej wcześniej mnie właśnie widzowie bez subskrypcji, teraz bardziej stali widzowie. Ale mniej więcej to jest tak pół na pół, także nie ma tu co tu jakoś się nad tym zastanawiać. No co, no to widzę, że subskrybenci, stali widzowie naprawdę często tutaj przychodzicie, często wracacie, mnie wspieracie. Także dziękuję stałym widzom. Źródło subskrypcji to nie wiadomo, co to jest, typ treści. To nic nie będzie. Dobra, to by był ten rok. Teraz plany co do obecnego roku. Więc tak, plan jest prosty. Ustawić więcej regularnych serii, to po pierwsze. A po drugie, streamować więcej z kamerką. Raczej jest to trudne dla mnie streamowanie z kamerką, ale zauważyłem, że za każdym razem jak włączę kamerę, to faktycznie więcej ludzi zostaje na streamach i nie wiem, czy to jest kwestia po prostu przypadku, czy tego, że wolicie, kiedy jest kamera, ale myślę, że na próbę przynajmniej można prowadzić tylko streamy z kamerą i w razie czego po prostu jak stwierdzicie, że tak jest gorzej, no to wyłączę kamerę. Dobra, a co do serii, to plany są następujące. Każdy poniedziałek przez cały rok będzie Disciples 2. Każdy wtorek przez cały rok będzie Stardew Valley. To mają być dwie stałe serie, które zawsze, zawsze, zawsze będą. Chcę, żeby mój kanał kojarzył się właśnie z tymi dwoma grami. I że jak ktoś powie, czy znasz jakichś youtuberów ze Stardew Valley, to żebym właśnie ja przychodził do głowy, że zawsze u mnie to będzie. Nie tak jak zrobiłem w sumie w tym roku, że uciąłem ten content, bo mi się trochę gra przejadła. Myślę, że jak trochę to ograniczę i będę jakieś ciekawsze rzeczy robił niż po prostu przejść grę za ten pierwszy raz, no to myślę, że się tak nie zmęczę tym. Disciples 2 cały czas chciałem streamować i w sumie jak skończyłem serię, to dalej mnie ciągnęło do tego, więc to raczej nie będzie problemem dla mnie. Więc jeżeli jesteście fanami tej gry, to super. Jakby ja słyszałem też, że osoby, co nie znały nigdy tej gry, powiedziały, że dobrze się to ogląda, więc mnie to bardzo cieszy, bo mi się super w to gra. Na środę prawdopodobnie, ale to pewnie będzie się zmieniało. Planuję też możliwie do końca roku, żeby zawsze był jakiś content co-op, czyli po prostu z kimś będę streamował. Osoby raczej będą się zmieniały, chyba że obecna osoba, z którą będę grał, będzie chciała więcej. Będę streamował z Erzą. Erza stały widz i myślę, że bardzo fajnie by było właśnie razem sobie content robić. Myślę, że raczej wszyscy tutaj Erzę lubią. Ja też, także nie ma problemu. Prawdopodobnie czwartki to będzie właśnie, obecnie to nazywałem Goofy Streams, ale po prostu chodzi o to, żebyśmy tak na luzie mieli zawsze coś do streamowania. Czyli póki co jest to Reksio. Z czasem to będzie właśnie jakieś losowe stare gierki, jakieś, tak jak mam tu płyty, to jakieś gierki właśnie z płyt, mam napęd do płyt. No i ewentualnie jakieś gierki od widzów. Jak nie, no to gierki od widzów będą pewnie w środy zamiast tego koopa, ale podejrzewam, że W razie czego po prostu jeszcze będę jeden dzień więcej streamował, że dojdzie na przykład, nie wiem, piątek albo sobota, ale raczej nie, raczej będziemy próbować co innego, żeby jednak coś było od widzów, bo mi często podsyłacie gry i mam jeszcze zaległe kilka gier, gierki tam Artur mi dał, Salmarix mi dał, Lochi mi dał, pozdrawiam was, także upewnię się, że zagram w wasze gry. No i ostatnie, co też chciałbym, żeby wróciło na stałe, to jest seria z horrorów. Jakby już na koniec odpuściłem sobie te horrory, bo miałem wrażenie, że nikt już nie ogląda, ale myślę, że to była kwestia tego, że gra była trochę słaba, którą akurat wtedy grałem i może się ludziom po prostu przejadły już te horrory. Natomiast stream, co zrobiłem halloweenowy, bardzo się ludziom podobał. Patrząc na to, jak statystyki tego streama wyglądały, jakby no nie pokazałem wam, ale w skrócie, mimo tego, że nie osiągnął jakoś bardzo dużo wyświetleń, to wszyscy praktycznie, co oglądali, zostawali bardzo długo, średni czas oglądania był bardzo długi i średnia widzów była bardzo duża, mimo tego, że nie była to jakoś rekordowa, jak tam w Heroesie 5 jakieś 40 osób, to nigdy to nie spadło bardzo nisko, więc powtórzę, poniedziałek Disciples 2, wtorek Stardew Valley, środa koopy różne, na razie to będzie Lego, potem wejdą jakieś inne gry typu, nie wiem, na przykład Saints Row, bardzo mam ochotę zagrać, ale coś tam się znajdzie. Czwartek Goofy Streams, czyli albo jakieś śmieszne, albo po prostu rzeczy od widzów. No i niedziela to będą właśnie horrory zawsze z kamerką. Akurat tutaj co do horrorów zawsze bym chciał, żeby kamera była, żebyście mogli widzieć moje reakcje. Dobra, to tyle. Jeśli macie jakieś pytania, zadajcie je w komentarzach. Ja dziękuję za ten rok i mam nadzieję, że obecny rok pójdzie o wiele lepiej. Mam solidne plany, więc myślę, że pójdzie dobrze. A jak nie, no to mówi się dalej, żyje się trudno. Dobra, to dzięki i do zobaczenia na streamach. Cześć!